Dzień doberek, dzień doberek. Takie światło tutaj jakieś dziwne, no ale dobrze. Dzisiaj, kochani, mm, znowu szyłam broszki. Wczoraj jak usiadłam do szycia, to siedziałam dwanaście godzin bez przerwy i cały czas szyłam. I zobaczycie tutaj fragmenty, jak szyłam jedną, może dwie broszki. Dzisiaj szyję już następną, wszystkie są na zamówienia. I yy, Ilonka jeszcze dzisiaj była w pracy. Rano zrobiła mi wielką niespodziankę, co za chwilę też zobaczycie. Ym, a potem zrobiłyśmy sobie wycieczkę troszeczkę, żeby rozruszać się, żebym, Ilonka mówi, żebyś nie przyrosła do krzesła. A jak zadzwoniłam do mojego męża i mówiłam mu, że szyję, to on mówi, to po coś ty tyle kilometrów jechała, jak ty tam szyjesz w domu, też mogłaś szyć. Ale słuchajcie, w domu jest inaczej, bo człowiek jak jest u siebie w domu, to siedzi i cały czas ma z tyłu głowy, że coś jest jeszcze do zrobienia. A to trzeba wstawić pranie, a to trzeba jechać na zakupy, a to coś trzeba zrobić. Um, no i a tutaj e, to ja sobie siedzę z taką spokojną głową i um, bardzo mi się dobrze pracuje. <laughs> Zamówienia weszły, więc muszę się brać, <laughs> ale sprawia mi to wielką, naprawdę wielką radość. Zobaczmy, co pisze w naszej dzisiaj książeczce Szczęście. A dzisiaj mamy luty, luty, który jest, Ilonka, dzisiaj?
Jak to czternasty?
A, czternasty, walentynki! <laughs> Dobrze. Ale najpierw przeczytamy trzynastego. I trzynastego pisze tak. Post to najlepsza terapia dla ludzi żyjących w dobrobycie. Jest procesem oczyszczania, dematerializowania i uwalniania. No, takie filozoficzno-prawdziwe stwierdzenie. A czternastego lutego ja się spodziewałam, że będzie coś walentynkowego, a yy, właściwie nie jest, bo to tą sentencję, którą mamy czternastego, to posłuchajcie. Życie jest zbyt krótkie, a świat za mały na to, by czynić zeń pole bitwy. Także no, to jest też właściwie moje motto. Ja naprawdę wolę dziesięć razy coś przemilczeć, niż się raz pokłócić.
Ym, miałam kiedyś, często używałam tego powiedzenia, że wolę mieć spokój niż rację. <laughs> Więc tak. No nic, kochani, ja zapraszam Was na skrót tego, co się działo u mnie przez ostatnie dwa dni. Życzę Wam miłego oglądania i zobaczymy jeszcze się na sekundkę na koniec. Ilonka chodzi do pracy, ale y, ja wstałam, a tutaj na blacie po prostu taka karteczka dla mnie dzisiaj. Dziś szef kuchni poleca placuszki bananowo-razowe z powidłami, smacznego. I zobaczcie, co mi siostrzyczka rano zrobiła. Ona jest niemożliwa przed pójściem do pracy. Zrobiła mi na śniadanko placuszki z powidełkami. No po prostu jest boska. Ja się czuję jak na jakiś ekskluzyw w czasach.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh, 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 ooh, oh, oh. Baby, you give me ice and fire. You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, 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 ooh, oh. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly.
Oprócz tego kobaltowego motyla, które jeszcze raz Wam tu ewentualnie pokażę. Popatrzcie, którego wczoraj uszyłam.
Oh, but I don't wanna jinx it, baby.
Zaczęłam szyć i dzisiaj będę kończyła koniczynkę. To są też broszki na zamówienie. Koniczynka, ym, takie tutaj listeczka ombre. Jeden ten szczęśliwy czwarty listek jest przyozdobiony kryształami i e, właśnie zabieram się za obszywanie koniczynki. Tu już jest wypalone logo, może kiepsko tutaj w tym świetle to widać. Em, więc teraz muszę obszyć ładnie całą broszkę i e, następne zamówienie będzie do Was gotowe.
Baby, you give me ice
I skończona koniczynka.
You're chilling
Koniczynka wygląda tak.
You're some kind of
Tak. Koniczynka też jest uszyta na zamówienie i będzie czekała na wysyłkę, bo osoba, która zamówiła koniczynkę, zamówiła jeszcze jedną broszkę, czyli e, będę tą broszkę dopiero szyła, dlatego dzisiaj koniczynka pakowana jeszcze nie będzie. Ale tak, jestem zadowolona. Yy, widzę duży progres, jeżeli chodzi o... Yy, staram się bardzo, żeby te wykończenia były jak najprecyzyjniejsze, jak najdokładniejsze i mam nadzieję, że i one Wam się spodobają i że będą cieszyły swoich właścicieli długie, długie lata. Ilonka wróciła z pracy, więc ubrałyśmy się i idziemy na spacerek. I jest ładna pogoda.
Tak, bo jest ładna pogoda.
Idziemy sobie pobuszować po jakichś sklepikach pobliskich.
Do Tediego wejdziemy.
<laughs> No, jak będzie coś ciekawego, to Wam pokażemy.
Myślę, że w Tedim to wiosna już jest na sto procent. Wielkanoc.
No, na pewno. Ale chętnie, bo wiecie, że ja tam nigdzie nie chodzę, bo wszędzie mam daleko, więc z Ilonką po spacerku chętnie sobie zajrzę do takiego sklepiku.
Bo mi siostra przyrośnie do ten, do warsztatu z broszkami.
No.
No.
Ilonka mnie odkuła, odkuła mnie z warsztatu.
O, o, odkułam ją, bo już korzenie prawie mi zapuściła <laughs> przy biurku.
U Ilonki przed domem już kwitną przebiśniegi, więc pierwsze wiosenne kwiatki, voila. Jedziemy, siostra, autobusem, a komunikacja jest <laughs> w Bolesławcu.
Tak jest. Bezpłatna.
Komunikacja w Bolesławcu jest bezpłatna.
Bezpłatna.
W Tedim już Wielkanoc. Zobaczcie, jakie kartki, serwetki. Tutaj takie króliczki boskie. O, i nawet filcowe. Fajne takie talerzyki metalowe. O, metalowe. Te też.
To też metalowe jajeczek.
No. Dużo takich jajeczek i koszyczki dla dzieci na zajączka. To są na pewno, nie, Ilonka? No, co tu mamy po drugie?
Tu jakie ładne króliczki drewniane.
O, tu są piękne rzeczy. Zajączki, zajajczki. Te są tu do góry fajne, nie? No i tu są same takie porcelanowe. Też bardzo ładne.
Tu można sobie rzeżuchę zasiać.
No, albo jajeczka włożyć, nie?
Rzeżuchę albo jajeczka włożyć.
Albo cukierki. O, to są takie na dwór, takie motyle do powieszenia.
Dzwonicie tego, nie?
Nie, mi nie. Takie, o, dosyć spore motyle. Zobaczymy, ile taki motyl kosztuje. E, czekaj, trzydzieści złotych.
A, myślałam, że...
No, tu poidełka do, do ptaszków.
No.
A to jakie ładne, zobacz tutaj ten. Tu takie dwa ptaszki i tu poidełko.
Mm.
Ładne, nie? No, tu takie konewki, naczynia. A to są dla miłośników domowych kwiatków. Bo zobaczcie moją dłoń, jakie te są malutkie narzędzia. To jest do domowych kwiatów.
Mm.
Tu, o, tu tak samo.
O, jakie te fajne, metalowe.
Ale numer. Ile to kosztuje? E, do, zobaczę, polskie dwanaście złotych.
dwanaście z dwanaście złotych.
Wcale nie dużo, a to są takie dwie, dwie łopatki i takie, takie zdrapki.
Zobaczmy tutaj na drugą stronę. Tu są osłonki.
Grilla no ja.
Wszystko do grilla. Sezon grillowy jeszcze trochę i się zacznie. A tu są takie osłonki wiszące. Um, żabki, one są chyba te halogenowe i one albo na baterię. A nie, tutaj jest do naświetlenia. I to y, świecą oczy im w nocy. I tu figurki, to tak zazwyczaj na dwór. My z Ilonką wróciłyśmy ze spaceru. Ilonka już rano uszykowała takie pyszne deserki, siostra.
Jak się wstaje o piątej rano i nie to, że muszę, ja po prostu lubię tak wstawać.
Ilonce się po prostu tak kortyzol wydziera.
Tak. Czy to jest sobota, czy niedziela, czy poniedziałek, czy zwykły dzień.
<laughs> I tak. No.
Piąta godzina, piąta piętnaście.
Niemożliwe.
No to później ja na siódmą do pracy chodzę.
No. No i tutaj mamy takie cudowne rzeczy, czyli kawka z ekspresu i chia z owocami, z mleczkiem.
No to co, to coś trzeba robić.
No i tak, będziemy za chwilę sobie piły kawkę. W Tedim byłyśmy. E, trochę tam Wam włączę wstawek, ale pokażę Wam, co ja kupiłam w Tedim. I to jest w dalszym ciągu inwestycja mój warsztacik. I kupiłam taki organizer z szufladkami, które się tu wyciąga i można, i tutaj nie chodzi o to, żeby mieć tutaj takie bardzo drobne, te, te takie mini, mini koraliki, tylko takie właśnie troszeczkę większe koraliki, jakieś inne kryształki czy, czy takie rzeczy. I tych szufladek tutaj jest, matko, dwa, cztery, sześć, osiem, dziewięć, dwanaście, więc można sobie fajnie wszystko posegregować. I to kosztowało, kochani, i to kosztowało trzydzieści pięć złotych. Czyli taki organizer. I tak właściwie to skupiłam się na organizerach. I y, kupiłam sobie jeszcze do tych drobnych koralików takie małe y, słoiczki. Takie małe. Y, ich tu jest po osiem. I y, każ-, y, każdy kosztował taki zestaw pięć złotych. Więc y, mam sporo takich koralików, które mi się już nie zmieściły w te moje poprzednie organizery, więc y, sobie kupiłam. I y, zobaczcie, kupiłam sobie jeszcze tutaj coś takiego. I y, to też elegancko się zamyka, bo mi właśnie chodziło o to, żeby się naprawdę fajnie zamykało. Tu sobie też mogę posegregować koraliki. To są y, pojemniki do farb, do farbek. Mm, I taki, y, taki pojemniczek kosztował też pięć złotych. Takie dwa sobie kupiłam większe.
Yy, kupiłam sobie, yy, nie było wyboru, ale kupiłam sobie taki fajny melanż niebieskich koraliczków, tych drobnych. I on kosztował, i on kosztował, matko, tu piszę w kilogramach, w przeliczeniu na kilogram. Ale nie, jedno euro to pięć złotych kosztowało to. I kupiłam sobie też zapas taśmy klejącej, bo jak pakuję dla Was wysyłki, to potrzebuję i to trochę schodzi. Więc to są moje całe zakupy z Tediego i właśnie mówiłam do Ilonki, że żeby takie coś kupić, to co tutaj widzieliście, to jest dla mnie cały dzień od rana do wieczora pracy, bo tyle sobie zarobię na jednej broszce, a to wszystko kosztowało
sześćdziesiąt złotych.
chyba sześćdziesiąt złotych. I to nie jest, i to jest moja praca za dwanaście godzin pracy. Za dwanaście <laughs> godzin. No ale może dojdę do tego, że będzie mi to przychodziło szybciej, sprawniej i może coś więcej uda mi się wtedy uszyć, żeby coś więcej dla mnie zostało. Ale bardzo się cieszę z tych organizerów, bo fajnie mieć miejsce pracy tak, wiecie, zorganizowane fajnie, że wszystko jest posegregowane i wtedy tu, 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 tu i tak. Teraz sobie z Ilonką tutaj popijemy kawusie. Oj, zrobiłyśmy sobie spacer, a może pokazywałam Wam taką migawkę krótką.
Mhm.
Jechałyśmy autobusem, bo autobusy w Bolesławcu są, wszelka komunikacja miejska jest bezpłatna, więc można się przemieszczać. W jedną stronę jechałyśmy autobusem, a z powrotem
Ale tak szczerze mówiąc, to nie miałyśmy w planie jechać autobusem. No ale doszłyśmy do przystanku autobusowego i dosłownie przyjechał autobus. No to jak miałyśmy nie wyjść? Chociaż w jedną <laughs> stronę się przejechałyśmy.
hmm.
Kawałeczek autobusem, tam sobie pochodziłyśmy po tych wszystkich centrach, tam dużo nie było, jeszcze w Jysku byłyśmy troszeczkę, ale stamtąd już ładnym spacereczkiem sobie wróciłyśmy do domu, także jesteśmy dotlenione, kawka.
No tak. Wróciłyśmy z buta, żeby nie było, że tylko dupcie wozimy autobusem.
Mm.
No i teraz, słuchajcie, z czystym sumieniem takie chia. Mm, mm.
Czy ja wiem, czy to dobre?
Pyszne.
<laughs> Czy ja wiem?
<laughs> Pyszne.
Z malinami i z borówkami.
Mm.
I popatrzcie, ja już sobie tutaj y, pouzupełniałam niektóre szufladki. Y, to, to nie są takie zwykłe szufladki, które mogą wypaść i się coś wysypać, bo zobaczcie, to są takie mini kontenerki i w tych kontenerkach mm, otwiera się je w ten sposób i mam te słoiczki, które, te, te malutkie takie, wypełnione już koralikami. Więc super, to się tutaj tak po prostu zamyka. Mam tu jeszcze sporo szufladek pustych, ale mam dosyć duże zamówienie złożone, więc na pewno będą wypełnione. No i oczywiście zobaczcie te pojemniczki, które były e, niby do farb, a ja sobie tutaj y, powrzucałam moje, tutaj są i kola, koraliki, ale ym, najwięcej jest cekinów. Cieszę się, że mam to zrobione. I oczywiście dzisiaj już szyję następną broszkę i zrobię Wam tak króciutko, pokażę tylko, na jakim jest etapie. No, musiałam odkręcić. E, to będzie ważka w takich neutralnych kolorach. Na razie jest tyle. <laughs> O, tu lampeczką troszeczkę poświecę. Na razie jest tyle, ale zaraz będę... Mm, zaraz jak zmontuję filmik. <laughs> Zaraz jak zmontuję filmik, to będę sobie szyła dalej. E, nie mogę się doczekać. E, nigdy mi się to chyba nie znudzi. E, więc takie moje wakacje. Dobrze, kochani, ja Wam życzę miłego dnia. Zapraszam do odwiedzin. Jeżeli ktoś ma ochotę na broszkę, to zapraszam. Jeszcze raz mogę Wam pokazać te, które uszyłam wczoraj. O. To mamy takiego złotego y, motyla y, z, z takim kobaltowym brzegiem. O. No i oczywiście koniczynkę, która też cieszy się dużym, yy, jak to jest? Powodzeniem, zainteresowaniem. Koniczynkę. Dobrze, kochani, no więc ja biorę się za montaż. Życzę Wam miłego dnia i do następnego razu. Pa, pa!